Cześć, witajcie na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, dzisiaj takie czytanie z kart Tarota i z kart Lenormand pod tytułem Jak potoczy się ta relacja, ta znajomość. Kochani, opcja wyboru, grupa pierwsza od lewej strony i grupa druga tutaj po prawej stronie te karty. Może macie pewne pytania, są jakieś niejasności co do waszej relacji, czy to może dłuższego, dłuższej już relacji z kimś, na kim wam zależy i nie wiecie, jak to się dalej potoczy, jaką podjąć decyzję, jak, jak, jak zadziałać, kochani. Także każdy z nas ma pewne dylematy, życie nas stawia w różnych okolicznościach i tutaj właśnie trzeba będzie się zastanowić, jak, jakie podjąć dalsze kroki, jeśli chodzi o dany związek, o daną relację, aby nam było dobrze, aby nie trwać w czymś bezsensownym, coś, co może nie niesie jakiejś nadziei na, na przyszłość. Także, kochani, grupa pierwsza i grupa druga. Zobaczmy zatem, jeżeli wybraliście sobie grupę pierwszą, co tutaj tarot sugeruje, jak potoczy się ta relacja, ten związek. Co tutaj, jakie karty się tutaj pokażą. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i może podejdźmy do tutaj do przekazu tych kart z przymrużeniem oka, gdyż no, tak jak mówię, nie z każdym będzie to rezonować. Kochani, już Wam mówię, jakie są karty. Szóstka denarów, as buław, siódemka buław, król mieczy, piątka buław, dziewiątka denarów i karta wiary. Jak potoczy się?
Ta relacja, ten, ten związek, ten szereg jest to przeszłość. Tu jest teraźniejszość, a tutaj przyszłość, ten rząd. Te karty tutaj na dole, one dają no, taką znaczącą tutaj, nadają znaczący ton do, co do dalszej, dalszego rozwoju tej, tej znajomości, tej relacji, tego partnerstwa, a może, może na razie właśnie tutaj jeszcze nie jest na tyle zawiązana więź emocjonalna i nie wiecie, jak, jak to dalej się potoczy. Kochani, odnoszę takie wrażenie tutaj, patrząc na ten rozkład, że zapewne w, wcześniej w, liczyliście na mm, zachowanie tutaj pewnej równowagi. Może dawaliście sobie wzajemnie w, tutaj um, tą, tą wymianę, ale chodziło tu tylko, kochani, o mm, takie fizyczne podejście do, do, do tej, do tej relacji. I tutaj nie wiem, czy która strona, czy to wy, czy wasz partner, czy partnerka, ale odnoszę wrażenie, że może bardziej wy tutaj zaczęliście się buntować, że no zostajecie w jakiś sposób wykorzystywani przez, przez tego kogoś, z kim weszliście w, w relację, powiedziałabym taką no, bliską. Tutaj chodziło głównie i wyłącznie, powiedziałabym, o tą fizyczność, o, o seks, o zbliżenia intymne. I niestety postawiliście pewne, pewne granice. Doszliście do wniosku, że nie chcecie czegoś takiego, bycia w takim związku, w takiej relacji, w takim partnerstwie, bo być może po pewnych tutaj sytuacjach, rozmowach, no niestety powstał pewien konflikt. Doszliście do wniosku, że Człowiek ten, osoba ta, no niestety jest kimś takim, ktoś, kto nie chce się wiązać, ktoś, kto raczej jest chłodny emocjonalnie i podchodzi do związku, do partnerstwa, do, do relacji tak jak jemu wygodnie, jak, te, jak tej osobie wygodnie, jak, jak jemu pasuje. Król Mieczy jest to energia niezobowiązująca, tworząca tutaj swoją przestrzeń na warunkach właśnie tego Króla Mieczy i to tutaj, no wydaje mi się, że ten ktoś ustala warunki. Niestety powstał konflikt, niemożność dogadania się, prawda? I tutaj też jest jakaś odległość między partnerami, prawda? Pomimo pewnej wiary, nadziei w, w to, że może będzie lepiej, a że, że będzie, że wszystko się to poukłada, prawda? Ale niestety tutaj odnoszę takie wrażenie, że ktoś zdecydowanie mocno obstaje przy swoich poglądach i niestety ta relacja nie będzie się rozwijać zbyt, zbyt dobrze. Będą kłótnie, będą kłopoty, będą problemy, jest blokada, ktoś tutaj nie chce otworzyć się przede wszystkim emocjonalnie, nie chce tutaj otworzyć tej swojej przestrzeni serca, nie ma tutaj kielichów, nie ma tutaj tych emocji, tych głębszych uczuć, prawda? Jest raczej no, as buław pokazuje tą, tą, ten pociąg seksualny, prawda? Ale tutaj są też ustalane granice i tylko i wyłącznie na warunkach tego, tego kogoś, prawda? No i niestety tutaj wydaje mi się, że pomimo bycia w tej relacji, bo to pamiętajmy, że to my podejmujemy decyzję, tarot tylko sugeruje, daje podgląd, prawda, jak może być w dalszej przyszłości, co może nastąpić, właśnie jak, jak potoczy się ta, ta wasza relacja, to tutaj niestety będzie no, oddalenie pomiędzy, pomiędzy partnerami, bo nie będzie tutaj dawania sobie na tyle ciepłych emocji, uczuć, tylko powiedziałabym, że może raczej relacja z wyrachowania, coś takiego. Zobaczmy, jak zatem tutaj karty Lenormand doradzą, jaka tutaj porada będzie, jak zadziałać. Kochani, karta listu, karta księżyca, karta kosy. No cóż, być w, w romansie, być wykorzystywanym, wykorzystywaną, to raczej nie jest dobra opcja. Tutaj odnoszę takie wrażenie, że trzeba się rozmówić, trzeba się dogadać, prawda? Ale karty radzą, żeby raczej odciąć się od tej relacji i niestety no poszukać może gdzie indziej tych uczuć, tej miłości, tej, tego, tego ciepła, bo tutaj no zdecydowanie tutaj um, tu miłości w tej relacji na pewno nie odnajdziecie. Tak karty sugerują. Także dziękuję grupie pierwszej i jeżeli wybraliście grupę kart drugich, to zobaczmy, jak tutaj potoczy się dalej ta relacja, ten związek, co tutaj karty Tarota zasugerują. Jak to dalej będzie z Wami, z Twoim partnerem lub partnerką. I za chwilę odkryjemy karty Lenormand, ale już Wam mówię, jakie tutaj są karty Tarota. Kochani, jest karta trójki kielichów, trójki mieczy, karta kochanków, dziewiątki buław, karta słońca, czwórki mieczy i dziewiątki mieczy. Odnoszę takie wrażenie, kochani, ten rząd tutaj to jest, co było na przeszłości. Ten rząd na dole ma tutaj dość takie no, znaczące tutaj informacje, przekaz od tych kart, jak to dalej, prawda, co, co na obecną chwilę się dzieje, a tutaj ten rząd, jak to się dalej potoczy, co może być z tej relacji. Kochani, wydaje mi się, że patrząc tutaj to, co w przeszłości działo się, trójka kielichów i trójka mieczy, gdzie trójka mieczy jest kartą negatywną, kartą bólu, cierpienia, ktoś wbija nam nóż, miecz w serce, prawda?
I płaczemy, jest ból, rozstanie, cierpienie. Być może pomiędzy Wami, pomiędzy kochankami, bo zapewne może jesteście też w romansie, jesteście tą osobą trzecią, uczestniczycie właśnie w, jesteście jak gdyby na rozdrożu, ale jesteście parą kochanków, gdzie wcześniej ta znajomość sprawiała Wam bardzo, bardzo wiele przyjemności, radości, zadowolenia, ale nastąpiło coś, coś takiego, że na obecną chwilę nie wiecie, jak to będzie. Jesteście jak gdyby na pewnym rozdrożu i um, żadne z Was a, um, nie podejmuje jak gdyby działań, może bardziej tutaj mm, strona tutaj waszego partnera czy partnerki nie podejmuje żadnych działań, oczekuje, ale jest tutaj, powiedziałabym, potencjał na dalszy rozwój, w, jeśli chodzi o dalsze postępowanie tutaj, różne zbiegi okoliczności, aby ta relacja poszła w dobrym kierunku, żeby tutaj coś się zadziało. Jest karta Słońca, jest to karta miłości, jest to karta sprzyjająca. Nie wiem, może teraz przechodzicie pewien okres oczekiwania i nie wiecie, jak to, jak, jak to dalej się wyjaśni. No niestety karta czwórki mieczy, ona tutaj sugeruje, że potrzebna jest jednak pewna separacja, oddalenie się od siebie i jesteście zmęczeni. Być może jesteście zmęczeni i trzeba tutaj na spokojnie sobie przemyśleć, jakie kroki dalej podjąć. Dziewiątka mieczy pokazuje też tutaj, że te wszystkie lęki, te wszystkie obawy związane z tą relacją, one spędzają Wam tutaj sen z powiek, prawda? I tutaj jest ciężkość w tej relacji. Być może, być może było jakieś tutaj zranienie, ktoś no niestety dowiedział się czegoś nieprzyjemnego albo po prostu Jest Wam przykro, jest Wam ciężko, że jesteście w roli kochanki, że jesteście tylko z doskoku, prawda? I tutaj jedna strona no, nie podejmuje działań, ale jest szansa, jest nadzieja, aby ten, ta relacja przetrwała, kochani. Tutaj ta dziewiątka mieczy, ona pokazuje, że to jest wyłącznie w waszym umyśle. Być może są to niepotrzebne strachy, nalachy, których trzeba się pozbyć. Tutaj trzeba zdecydowanie odpocząć, może zrobić sobie pewną przerwę od siebie, dać czas do przemyślenia sobie, prawda? Aby jednak tutaj no, skorzystać, gdzie pojawia się tutaj z tej nadziei, gdzie karta słońca niesie przekaz, że nie jest wszystko zaprzepaszczone. Kochani, ale zobaczmy, jaka tutaj jest rada, jak zadziałać od karty Lenormand. Tutaj jeśli chodzi o grupę drugą. Kochani, jest karta wieży, karta psa i karta niedźwiedzia. Wydaje mi się, że jeżeli jest jakieś oddalenie, jest jakieś wycofanie, prawda, tutaj w tej odsunęliście się od siebie, to odnoszę takie wrażenie, że ten karta psa pokazuje, że jednak możecie być w tej relacji, odnowić tutaj, prawda, pewne te stosunki, pewne układy, ale wydaje mi się, że może też trzeba ustalić pewne granice, znaleźć w sobie siłę, dogadać się na tyle, aby odnaleźć ten, ten spokój, spokój duszy. Zdecydowanie tutaj ta relacja, ktoś został tutaj zraniony, jest jakieś rozczarowanie, odejście, było nieprzyjemnie w, w przeszłości, prawda? Teraz sytuacja wymaga spokojnego przemyślenia, no i przede wszystkim odnalezienia w sobie tej, tej siły, dogadania się, prawda, żeby no nie obwarowywać się, tak jak w tej karcie tutaj wieży i, i, i być niedostępnym. Także, kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie pasować. Weź na tyle, na ile może czujesz, że coś takiego zadziewa się w, w Twojej relacji, w Twoim związku, że jest taka sytuacja.
To tyle, kochani, dla grupy drugiej. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o komentarze, o łapki w górę i o subskrypcję, za które będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas, za wysłuchanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i cieplutko i do kolejnego usłyszenia.